Wstajemy, kochany. Wstajemy, wstajemy. Szkoda takiego dnia.
Philips Air Performer seria siedem tysięcy to urządzenie dwa w jednym. Nie tylko oczyszcza powietrze, ale też przyjemnie chłodzi dzięki funkcji wentylatora. To świetne rozwiązanie w upalne dni, a do tego oszczędzamy miejsce, bo nie trzeba kupować innych urządzeń. Można nim sterować za pomocą pilota, przyciskiem na urządzeniu lub poprzez aplikację Air Plus na smartfonie. Posiada tryb turbo, automatyczny i nocny. Ma funkcję timera i planowania pracy, a do tego kolorowy wskaźnik, który informuje o jakości powietrza. Jest cichy, a w trybie nocnym praktycznie jego pracy nie słychać. Ma dziesięć poziomów prędkości i nawiewu. Można zablokować go przed dziećmi. Nowoczesny design sprawia, że pasuje do każdego pomieszczenia, a dzięki aplikacji możecie sterować urządzeniem, będąc poza domem. Dokładnie oczyszcza duże pomieszczenia o powierzchni do siedemdziesięciu metrów kwadratowych.
Korzystajcie z życia, tak jak ja!